Niewidzialna ręka wita wszystkich swoich uczniów. Dziś będziemy się uczyć, jak Karpow z Kasparowem końcówki grali. Karpow białe, Kasparow czarne. Dziewiąta partia meczu. Tu też pokazane będzie, jak pracują zespoły analityczne. Przypominamy siódmą partię. Na razie gramy zgodnie z siódmą partią obrona doktora Siegbera Tarrascha. Bijemy na D pięć, żeby <clears throat> zrobić czarnym izolaczka. Przechodzimy do ataku Schlechtera-Rubinsteina. Proszę Państwa, ja to muszę powtarzać w każdym filmie, niestety proszę mi wybaczyć, bo niektórzy nie oglądają. Niektórzy oglądają filmy à la carte, wybierają sobie co chcą. A to trzeba wybierać po kolei, po kolei według zakładek. I najlepiej oglądać jedną zakładkę, na przykład obrona Tarrascha, skoczek F sześć, to są ruchy typowe. Widzieliśmy w partii siódmej. Ja nie wiem, w jakiej to kolejności pójdzie, no pewnie pójdzie w dobrej kolejności. To jest pozycja wyjściowa. Jeszcze raz mówię, tu można grać B trzy, można grać goniec G pięć. I tu znowu nie zagrał H sześć, tylko zbił, zbił i teraz H sześć. A teraz goniec nie musi iść na F cztery, może iść na E trzy. Wieża E osiem. Podobnie, podobnie, podobnie. No, w siódmym roku Karpow grał wieża C jeden. Może pokażę parę ruszków. Nie wiem, czy ta partia trafi. Chyba nie. Zamienił o izolowanego pionka w izolowaną parę pionków. To jest izolowana para pionków, choć niektórzy moderniści nazywają to wiszącymi pionami. Nawet słyszałem takiego jednego z Moskwy. To dużo transmisji ma, nazywa to wiszącymi pionami. To nie są wiszące piony. Arcymistrz Awieczkin nazywa to izolowaną parą pionków. I białe tam wygrały. Wracamy do partii. Karpow ćwiczy swoje posunięcie hetman B trzy. Co to znaczy? To znaczy, że w poprzedniej partii świadomie to zagrał, że jego analitycy uznali, że to jest dobre. Proszę. Goniec G cztery, skoczek F pięć i tu Wieża C osiem. Karpow zmienia. Gra goniec D cztery. Przedtem zbił. Czy ktoś pamięta, że on tu zbił? No zbił tę partię. <laughs> Skomentowałem wcześniej, puszczę dzień wcześniej. I to było nowinką. Wymiana czarnopolowych gońców też jest korzystna dla białych. Można powiedzieć, że marzeniem białych jest wymienić czarnopolowe gońce. Tutaj jest taka pułapeczka, czy można zagrać B cztery? Można, ale to czarny może zagrać D cztery i, i to się wypułapkuje w dwie strony. Skoczek E trzy, goniec E sześć. Goniec ucieka, wieża A D jeden. <clears throat> Co by tu powiedzieć, proszę Państwa? Prawda jest taka, że nie wiadomo, co z tą wieżą. Ta wieża nie stoi ani dobrze tu, ani tu, ani tu, ani tu. Ona powinna stać na D jeden, a ta druga powinna stać na C jeden. Białe wieże powinny stać na czerwonych kółeczkach, na polach oznaczonych czerwonymi kółeczkami. Oznacza to, że konstrukcja wariantu debiutowego wybranego przez Karpowa i jego sztab, sztab nie jest doskonała. Tu jako ciekawostkę można powiedzieć, że Riazancew, który raz był mistrzem Rosji niedawno i jest trenerem, jest trenerem, jednym z kilku trenerów reprezentacji kobiecej i wybitnym znawcą obrony Caro-Kann, grał z wieżą z F na D jeden. Czyli wyciągnął wnioski, no co prawda partia skończyła się remisem. Karpow czasami wybiera kontynuacje słabsze, ale unika uproszczeń, licząc, że w pozycji, w której jest walka, ogra przeciwnika. Hetman C osiem. Hetman A cztery. No tak se lata. Teraz już, teraz już wieża D osiem, obrona punktu D pięć, wieża D trzy. I znowu jest problem, czy ta wieża stoi dobrze. A sześć, wieża F D jeden. No, policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I policzmy w drugą stronę, ile razy jest broniony. Raz, dwa, trzy, cztery. Brakuje.
I co Kasparow? Skoczek C cztery. Skoczek C cztery przesłania. W ucho. Nie można bić, bo huknie tam, więc tam nie można bić. Wieża bije C cztery. Czyli wymiana korzystna dla białego. Hetman A pięć na czarnym. Przy białopolowych gońcach powinien być na czarnym. Wieża C pięć, hetman B sześć, wieża D siedem. I wieża zablokowała, ale skoczek jest. Bez skoczka wieża by tam stała doskonale, a teraz się może nie ruszać. Hetman C siedem. Wymieniać hetmany czy nie? No, Karpow wymienia. Karpow gra z, z remisem w zapasie. Może tę partię wygrać lub nie. Moderniści używają pojęć gra toczy się na dwa wyniki. Oni tak uważają. Normalnie trener Kazimierz Górski powiadał, że można w piłkę wygrać, można przegrać, można zremisować. Tu moderniści wprowadzili pojęcie gra odbywa się na dwa wyniki. Zamiast powiedzieć, że w grze mogą zdarzyć się dwa wyniki, wygrana białych lub remi, albo że czarne twardo walczą o remi, wprowadzane, moderniści wprowadzają określenie walka toczy się na dwa wyniki. I teraz człowiek, który słucha tych modernistów, musi zastanawiać, o co im chodzi. A powinniśmy tak mówić, żebyśmy byli łatwo rozumiani. <clears throat> H trzy. Profilaktyczne, żeby koń nie skakał i goniec nie atakował piona E dwa. H pięć. Pozycja jest tak głęboko analizowana, obecnie jest w teorii debiutów z małą przewagą białych. A trzy na czarne, to rozumiemy. G sześć na białe, tego nie rozumiemy. E trzy na czarne, to rozumiemy. Biały ma lepsze ustawienie pionów. Czarny ma wszystkie piony na białych polach i to jest goniec trup. No nie można mieć wszystkich polów na białych, wszystkich pionów i jeszcze gońca trupa. Wie, wieże stoją na czarnych. Można było cofnąć wieżę, ale E trzy blokuje. Król G siedem. Król H dwa. Nie wiadomo po co tam.
Wieża C cztery. Goniec F trzy. A, król piona obronił, po to, żeby goniec mógł przejść na F trzy. B pięć. Król G dwa. Wraca. Wieża siedem na C pięć. Wieża D siedem. Stawiało twar-, bardziej twardy opór. Choć i tak i po tym by Karpow dusił, dusił, dusił. Wieża C cztery. Znowu nie można bić pionem, bo poleci. I wieża D cztery. Bardzo odpowiedzialna decyzja. Bardzo odpowiedzialna decyzja, ponieważ znika z szachownicy izolowany pion. Znaczy po wymianie zniknie. Król F osiem. Goniec E dwa. Mało tego, Karpow przymusza do bicia. I jak spojrzymy, wszystko stoi na czarnym. Na białym, przepraszam, czyli stoi źle. Tu nie to chciałem, to chciałem. Wszystko stoi na czarnym. Gdyby nie było skoczków, <clears throat> czarny już by się nie obronił. Król idzie łatać dziury. Skoczek B cztery, napad tu i tu. Król D sześć. F trzy tymczasowo, żeby czarny koniś <clears throat> nie skoczył. Więc się wycofał na G osiem. H cztery. Fiksujemy piony na białych polach. Król F dwa po czarnych. Król powinien chodzić po czarnych polach. Skoczek F pięć. Na razie nie można odejść. Skoczek C dwa. Goniec D trzy. Chcemy zbić i grać z dobrym skoczkiem przeciwko złemu gońcowi. F sześć. A teraz to może zbijemy tu. G pięć. Hop. Hop. Skoczek E trzy. Goniec B jeden. Pozycja jest lepsza dla białych niż to pokazują komputery. Czarny król nie ma przejścia. B cztery, proszę. Fiksujemy czarne piony na białych polach. Dużo tego.
A te stoją na czarnych. Czarny król nie ma przejścia, biały będzie się przełamywał. G H cztery. I tu, proszę bardzo, kombinujemy jak Karpow. Pamiętam, jak ten ruch wstrząsnął mną. <clears throat> Wstrząsnął Kasparowem. Nie odbił piona. Zaofiarował piona w końcówce. Jak policzymy piony, białe mają cztery, a czarne pięć. <clears throat> Teraz król E siedem jakieś tam dawało, ale tu skoczek, proszę, i tak wchodzi na E, na F cztery, skoczek H pięć. Likwidujemy pionka H, bo jest bandowy, bardziej oddalony od skrzydła hetmańskiego. Skoczek F cztery, król musi iść na D sześć i przedzieramy się. I przedzieramy się. I przedzieramy się. Teraz po biciu tu plan białych polegałby na tym, żeby dawać szachy odrzucające króla. Nawet szach na F pięć odrzuca króla, ponieważ bez tych figur biały król zająłby jedno z tych trzech pól. Przy ustawieniu tych dwóch pionów jest to pole kluczowe piona D pięć i jak król stanie na tych trzech polach w końcówce pionkowej bez lekkich figur, wygrywa pionka D pięć. A jak wygra pionka D pięć, to wszyscy widzą, że i wygra. Dlatego, dlatego nastąpiło król E siedem, oddał pionka centralnego, skoczek C siedem. Proszę, jak skoczek szaleje. On tu, on napadł tu, ale też odebrał pole D pięć, na które król, czarny król to by chętnie zrobił fru, a skoczek mu nie daje. Po król D sześć.
Karpow musiałby się wykazać jeszcze taką bardziej twórczą inicjatywą. No jest pion więcej. I o ile łatwiej było wygrać z pionkiem D pięć, była prosta wygrana. To teraz musiałby tu prze-, przegrupowywać się. Król D siedem, nieszczęśliwy ruch. Skoczek A sześć, król F sześć. Dwa piony więcej. I walka trwa. Jeszcze walka będzie trwała. Król D sześć. I teraz to już, proszę Państwa, jest głęboka analiza. Już grałem według analizy. Wszystko zostało wyanalizowane. Król G pięć, skoczek C pięć. I to wygrywało. Król F pięć jest słabsze. Wszystko stoi na cugzwangu. Jak wiemy, skoczek nie może wygrać tempa, ani nie może tempa stracić. Król D pięć, król F cztery, goniec H jeden, król E trzy, skoczek C pięć. Sprytny skoczek nie puszcza czarnego króla. I znowu większy opór następował po goniec G dwa. Widzimy, że białym nie jest łatwo samymi manewrami wzmocnić pozycję. Ruch goniec C sześć przegrywa. Aczkolwiek to stwierdzono w drugiej analizie. Goniec G dwa, skoczek E pięć szach, skoczek G sześć. I teraz znowu skoczek powinien wrócić na E pięć i byśmy se tak grali. Dlatego skoczek idzie na E siedem. I tu goniec H jeden dawało większe szanse. Po goniec B siedem Karpow już sobie radzi. Tutaj grozi tu.
Goniec G dwa, skoczek D sześć. Jak bronić pionka B pięć? Bo król D pięć wygrywało z trzema pionkami więcej, to ja bym wygrał z Kasparowem. Król B trzy. Się okazuje, tu była ponownie odłożona, Kasparow poddał. Nie można tu, bo tu się, co to, czyj ruch? A tam w ogóle nie można. O. Tu się bierze, a to już się wygrywa, nawet można iść królem, można oddać skoczka. Czyli nie można wziąć pionka na A trzy. Jak nie można wziąć pionka na E trzy, to i tak grozi B pięć. To co grać? Królem nie ma się jak wycofać. Nie ma królem jak gonić w ogóle. Można zrobić wyczekujący ruch gońcem. I teraz można króla przerzucić, bo tam znowu cały czas nie ma tego B pięć. O. I teraz już tam można jechać. I znowu tu. I nie można bić, bo pion, a grozi skoczek C cztery, jak tu. No to to już same dochodzą. Także zrobimy jeszcze tutaj kulminację ekspercką. Widzimy, że jak się gra taki długi mecz, to stopniowo wzmacnia się warianty. I tu ekipa Kasparowa nie stanęła na wysokości zadania. To nie o to chodzi, że jaka jest obiektywna ocena pozycji, tylko chodzi o to, że Kasparow nie ma kontry, dostaje pozycję, która mu po wymianie czarnopolowych gońców, która mu nie pasuje. On w takich pozycjach źle się czuje, to tam mieliśmy wątpliwość, którą wieżą. I proszę. Punkt D pięć. Izolak pozostaje. Blokada. I Karpow wymienia hetmany. I wieże i goniec białopolowy pasywny to nie są figury aktywne. I jeszcze do przegranej daleka droga, ale tu sobie sam Kasparow stawia wszystkie piony na białych polach. I to są kłopoty.
<clears throat> Tu następuje zamiana, ale pion na D cztery fiksuje na amen piona na D pięć. Tu czarny powinien jak najszybciej te piony poprzestawiać na czarne. I koń G osiem, nie, bardzo nieszczęśliwe, bardzo nieszczęśliwe posunięcie. Lepiej było skoczkiem odejść na D siedem i postawić pionka na F sześć. O! I to nieprawdopodobne posunięcie, które Kasparow przeoczył. Niesamowitej siły posunięcie. Ofiara piona w końcówce. Coś nieprawdopodobnego. Bardzo ważna rzecz. Kasujemy piona bandowego, bo on jest groźny. Tu idziemy, zbliżamy króla. Tu nie można było brać piona F trzy, bo po stracie piona F sześć skoczek by wygonił, odepchnąłby króla od piona D pięć. Można pokazać. Można pokazać przykładowy wariant. Tutaj mamy te pola kluczowe, przykładowo. No na F pięć chce iść, no idzie tu. O, no chce dać szacha na F siedem. I jak da szacha na F siedem, znowu go nie można bić, bo pada pion. To sobie proszę poćwiczyć, poprawić sobie teorię pól kluczowych. To tu, a to nie, nie od razu, moment. <clears throat> Najpierw na gońca. Goniec musi odejść i tu widzimy, że czarny król już zajmuje gorszą pozycję. Teraz skoczka trzeba przerzucić na E siedem. To go przerzucamy. Jeżeli tu, to tam nie reagujemy. No tu, tu. Skoczek E siedem szach. Król musi odejść od piona. Pada pion, potem padnie pion B pięć. To tak by było, gdyby było. Dlatego w tej części eksperckiej pokazałem, jak to się wygrywa.
I tu Karpow się nie spieszył, pokonywał pewne problemy techniczne, aż przyszedł moment, gdzie dopadł pola D sześć i w tej pozycji się poddał i tłumaczyliśmy dlaczego. Myślę, że jest wszystko jasne. Dziękuję za uwagę. Fantastyczna gra Karpowa.